Albion Online to sandbox MMORPG, w którym to ty piszesz własną historię, zamiast podążać wytyczoną ścieżką. Odkrywaj ogromny, otwarty świat. Wszystko, co robisz, wpływa na zależną od graczy ekonomię Albionu. Każdy element ekwipunku jest tworzony przez graczy z surowców, które sami zbierają. Ekwipunek decyduje o tym, kim jesteś. Zamiana z rycerza w maga jest tak prosta, jak zamiana zbroi i broni. Możesz też łączyć elementy obu klas. Ruszaj w głąb lochów, gdzie znajdziesz zarówno bogactwo, jak i zagrożenia. Zrelaksuj się na własnej wyspie, na której możesz postawić dom, sadzić rośliny i hodować zwierzęta. Chwyć za wędkę i ruszaj w kierunku jezior, rzek i oceanów Albionu. Dołącz do gildii, graj z innymi. Bierz udział w ogromnych bitwach PvP i zagarnij dla siebie kawałek świata. To jest Albion Online.